Szanowni Państwo, z radością witam Ekscelencję Panią Prezydent Chorwacji w Polsce. Bardzo się cieszę z tego spotkania i bardzo się cieszę, że przyjęła moje zaproszenie do naszego kraju. To jest ważna wizyta w perspektywie budowy coraz lepszych relacji polsko-chorwackich, zwłaszcza w przestrzeni gospodarczej, ale także i politycznej. I to są te główne tematy, o których rozmawialiśmy. Rzeczywiście ta intensywność relacji gospodarczych w ostatnich latach bardzo wzrosła. Kiedy ja parę miesięcy temu objąłem urząd prezydenta Rzeczypospolitej, razem z panią prezydent bardzo te kwestie pielęgnujemy. To już jest nasze czwarte spotkanie w ciągu przecież niecałych sześciu miesięcy, więc ta współpraca rzeczywiście rozwija się bardzo dobrze, z czego ja osobiście się cieszę, bo to się realnie na sprawy gospodarcze i polityczne także przekłada. A rozmawialiśmy dzisiaj przede wszystkim o trzech ważnych kwestiach. O współpracy w, w takim formacie, który ja nazywam A B C, czyli Adriatyk, Bałtyk, Morze Czarne. To jest kontynuacja tej idei, o której wcześniej już rozmawialiśmy kilkakrotnie, przede wszystkim w czasie spotkania, które pani prezydent zorganizowała w Nowym Jorku, w czasie Zgromadzenia Ogólnego Organizacji Narodów Zjednoczonych, gdzie wszyscy byliśmy. I tam dyskutowaliśmy o perspektywach tej współpracy właśnie w tym formacie A B C, która przede wszystkim nie tyle sprowadzałaby się do tworzenia jakiejś nowej instytucji w naszym regionie, w naszej części Europy, ale do współtworzenia konkretnych projektów, przede wszystkim w dziedzinie gospodarczej i w dziedzinie rozwoju infrastruktury. I to są sprawy zasadnicze, które podnosimy i które rzeczywiście w tych relacjach w tej chwili polsko-chorwackich są realizowane, bo to przede wszystkim są inwestycje w infrastrukturę drogową, kolejową, jak i infrastrukturę energetyczną, czyli generalnie transport i energetyka. I jeżeli chodzi o transport, ta współpraca już jest, jest realizowana przez P K P Cargo. Jeżeli chodzi o transportową, to są inwestycje polskie w port w Rijece, a więc te elementy już się rozpoczęły i mam nadzieję, że ta współpraca w tym zakresie będzie kontynuowana i rozwijana. Rozmawialiśmy też o szczycie NATO, który w tym roku będzie w Warszawie. Cieszę się, że Pani prezydent ma mniej więcej tą samą wizję skutków, jakie chcemy osiągnąć poprzez ten szczyt, a więc tych najważniejszych elementów, że powinien być on szczytem uniwersalnym, a więc odnosić się do bezpieczeństwa naszej części Europy, a więc wschodniej flanki NATO, ale także i flanki południowej, że to bezpieczeństwo powinno być w istotnym stopniu wzmocnione, właśnie jeżeli chodzi o zdolności obronne, zdolności do odstraszania, żeby ten szczyt NATO był szczytem ukierunkowanym w przyszłość, to znaczy, żeby poszedł dalej niż tylko to, co zostało postanowione wcześniej w Walii, w Newport, że powinien być szczytem decyzyjnym, a więc, że powinny zostać w tych sprawach właśnie wzmocnienia wschodniej i południowej flanki NATO tu w Warszawie podjęte konkretne decyzje, bo to są te elementy, które, które są z naszego punktu widzenia najistotniejsze, więc mam nadzieję, że, że NATO właśnie pokaże, że jest sojuszem żywym i reagującym na zmieniającą się sytuację geopolityczną i, i w związku z tym także i architekturę bezpieczeństwa w naszej części Europy i że bezpieczeństwo Polski, krajów bałtyckich i reszty krajów wschodniej flanki NATO zostanie w istotnym stopniu wzmocnione i że konkretne decyzje w Warszawie w tej sprawie, w tej sprawie zapadną. I wreszcie taka ostatnia z tych istotnych kwestii, o których rozmawialiśmy z panią prezydent do tej pory, bo o sprawach gospodarczych jeszcze będziemy dzisiaj mówili na forum polsko-chorwackim za chwilę, tam już z biznesmenami, także z ministrami. Natomiast, natomiast myśmy rozmawiali jeszcze oczywiście o kwestii migracji, która dzisiaj jest tak ważna w przestrzeni europejskiej. Pani prezydent mówiła, jak widzi w tej chwili sytuację, jak to wygląda z punktu widzenia Chorwacji. Generalnie mamy mniej więcej to samo stanowisko, a mianowicie, że trzeba starać się ze wszystkich sił likwidować przyczyny migracji, trzeba prowadzić w tym zakresie skuteczną politykę europejską, a więc w ramach Unii Europejskiej i że tutaj powinny być podejmowane konkretne działania w postaci właśnie raczej zapobiegania temu, żeby, żeby, żeby kolejne te fale migracyjne nadchodziły. To oczywiście problem rozwiązania konfliktu w Syrii, to jedno. Ja osobiście uważam, że tutaj powinien w znacznym sto-, w znacznie większym stopniu powinna zacząć działać Organizacja Narodów Zjednoczonych. I druga, no to jest wsparcie dla tych państw, które mają na swoim terenie obozy uchodźców, tak żeby zapewnić w tych obozach godne warunki, godne warunki życia. To są te podstawowe kwestie, o których, o których mówiliśmy i które są dzisiaj tą bieżącą agendą naszego spotkania. Ja jeszcze raz dziękuję pani prezydent za tą obecność w Warszawie i która no, w czytelny sposób pokazuje, że relacje polsko-chorwackie układają się dobrze. Dziękuję bardzo.